Mamy takie proste zadanie, klasa czwarta, piąta, skracanie ułamków. Podane ułamki zamień na ułamki nieskracalne. Co to znaczy skrócić ułamek? To znaczy podzielić licznik i mianownik, licznik, czyli to, co jest u góry, przez mianownik, czyli to, co jest na dole, przez tą samą liczbę, różną od zera. Zobaczcie, przez co da się podzielić 6 i 10. Ja myślę, że wspólnym takim dzielnikiem będzie liczba 2, czyli 6 dzielimy na 2 i to jest 3, i 10 dzielę na 2 i to jest 5. A zatem mam 3 piąte. Czyli żeby skrócić ułamek, jeszcze raz powtarzam, to trzeba licznik, czyli górę, i mianownik, czyli dół, podzielić przez taką samą liczbę. Ja dzisiaj będę zapisywać to dzielenie, chociaż jak ktoś potrafi w pamięci, to od razu piszę 3 piąte. Przez co podzieli mi się 15 i 20. No jak jest 5 na końcu i 0, to pewnie przez 5. Tutaj dzielimy sobie przez 5. 15 podzielić na 5 to też jest 3. 20 podzielić na 5 to tym razem mamy 4. Zatem to jest ułamek 3 czwarte. Teraz 12 szesnastych. Na pewno podzieli się przez 2, bo jest parzyste. I możemy to podzielić przez 2. Możemy też zauważyć i od razu podzielić przez 4, ale ja celowo podzielę przez 2, żeby pokazać, jak to robimy. 12 podzielić na 2 to jest 6, 16 podzielić na 2 to jest 8. I zobaczcie, to nie jest jeszcze ułamek nieskracalny, czyli jeszcze muszę podzielić przez ile mi się da 6 i 8. No jeszcze raz przez 2. Mogłam oczywiście od razu tu podzielić przez 4, ale ja to celowo zrobiłam tak. 6 podzielić na 2 to jest 3, 8 podzielić na 2 to jest 4. Czyli zobaczcie, jak od razu nie znajdziecie tego dzielnika większego i po kolei najpierw zrobicie przez 2, potem jeszcze raz przez 2, albo w innym przypadku może być przez inną liczbę i dojdziecie do ułamka nieskracalnego, to i tak to jest poprawnie. Przez co podzieli się 2 i 14? No pewnie też przez 2. 14 podzielić na 2 to jest 7, to tutaj na dole będzie 7 i 2 podzielić na 2 to jest 1, a zatem 1 siódma. 9 i 18. Przez co się dzieli 9 i 18? No można zauważyć, że przez 3 i potem jeszcze raz przez 3 Ale można też zauważyć, że od razu przez 9. 9 podzielić przez 9 to jest 1, 18 podzielić na 9 jest 2. Wobec tego wyszło nam 1 druga. Kolejny przykład mamy 14 i 35. No 14 dzieli się przez 2 i przez 7. No 35 też się dzieli przez 7, a zatem spróbujemy przez 7. 14 podzielić na 7 to jest 2, 35 na 7 to jest 5. 18 i 45. Przez co to się podzieli? 1 dodać 8 jest 9, 4 dodać 5 jest 9. O, to na pewno przez 9 podzielimy. 18 podzielić na 9 jest 2, 45 podzielić na 9 jest 5. Przez co się podzieli 12 i 27. Znowu sprawdzam. No, przez 4 się nie da, przez 2 się nie da, ale 1 dodać 2 jest 3, czyli dzieli się przez 3. 2 dodać 7 jest 9, czyli też się dzieli przez 3. A zatem skracam przez 3, czyli dzielę przez 3. 12 podzielić na 3 to jest 4. 27 podzielić na 3 to jest 9, a zatem 4 dziewiąte. Kolejny przykład mamy 16 i 50. Jest to liczba jedna i druga parzysta. Nie mam innego pomysłu, to na razie dzielę przez 2, bo każda liczba parzysta dzieli się przez 2. 16 podzielić na 2 to mam 8 i 50 podzielić na 2 to mam 25. No i tu już widać, że to jest ułamek nieskracalny. Teraz tutaj mamy 25 i 75. I możemy to na różne sposoby, bo możemy tak przez 5, to tutaj byśmy mieli 5, tu 15, ale możemy zauważyć, że to się też da przez 25. Zobaczcie, 25 podzielone na 25 to jest 1, a tu 25 i 25 to by było 50 i jeszcze jedno 25, czyli 3 razy nam się zmieści 25, a zatem 1 trzecia.